Pozew o zapłatę. Niby nic prostszego i w ogóle podstawowego dla prawnika. Dla niektórych prawników jedyny element prowadzenia windykacji. A jednak ja bym chciał tutaj kilka rzeczy podkreślić w punktach, o czym należy pamiętać. Więc warto mieć dokumenty do nakazu zapłaty w postępowaniu nakazowym. Tak dla szybkiego przypomnienia, jest to uznanie długu. Jeżeli go nie masz, to można go uzyskać, na przykład w drodze czynności terenowych. Jest cała procedura też, o której się zapomina, jeżeli mamy umowę, dowód spełnienia świadczenia, na przykład protokół odbioru robót budowlanych, dowód doręczenia faktury, to też to może być podstawą wydania nakazu w postępowaniu nakazowym, czy na przykład weksel. Dlaczego to takie ważne? Bo powoduje to szybsze postępowanie, wydanie nakazu jest szybsze, nie musimy czekać na zakończenie sprawy tej sądowej, ażeby iść do komornika. Już po wydaniu nakazu zapłaty przed jego uprawomocnieniem się, czy dłużnik złoży zarzuty, czy nie złoży, można już zabezpieczać majątek. No i przede wszystkim opłata nie wynosi pięć procent, a jeden przecinek dwadzieścia pięć procent kwoty, której się żąda. No to jest zdecydowana różnica, jest to tańsze, nie obarczone takim dużym ryzykiem. Trzeba pamiętać, że już w postępowaniu upominawczym można wystąpić z wnioskiem o zabezpieczenie. Czyli jeżeli nie możemy uzyskać nakazu w postępowaniu nakazowym, który nieprawomocny, może wysłać do komornika i tam już procedurę prowadzić, i idziemy w kierunku nakazu w postępowaniu upominawczym, bo nie mamy takich fajnych dowodów, to można go uzupełnić, poza tym, że żądamy właśnie, żeby dłużnik oddał pieniądze, w pozwie tego żądamy, możemy jeszcze prosić o to, żeby sąd udzielił zabezpieczenia. No ale żeby zabezpieczyć, trzeba przede wszystkim mieć numer na przykład księgi wieczystej albo samochodu, albo numer rachunku bankowego, czyli zabezpieczamy konkretne rzeczy, elementy, składniki majątkowe, a nie tak ogólnie. Poza tym musimy uzasadnić, dlaczego chcemy tego zabezpieczenia i że ono jest zasadne, że na przykład dłużnik do czasu postęp-, końca postępowania się pewnie go wyzbyje, bo tak na przykład wygląda jego właśnie firma, że to wszystko już upada i tak dalej. No to już jest inna kwestia, ale żeby o tym pamiętać, że jest coś takiego jak wniosek o zabezpieczenie. Jeżeli, jeżeli możesz, to podaruj sobie wniosek o zwolnienie od kosztów, bo to niemiłosiernie przedłuża postępowanie, czasami o kilka miesięcy, no chyba że jest to dla Ciebie bardzo kluczowe. Nie warto w to iść, jeżeli nam idzie, jeżeli nam zależy na czasie. Jeżeli przeciwnikiem jest korporacja, która nas czeka, jest, i nie ma takiej obawy o to, że ona się zawali, że nie będzie tej firmy, no to tam troszeczkę można poczekać i poprosić o ten wniosek, o, poprosić o to zwolnienie z kosztów, jeżeli w ogóle są do tego podstawy. I to tyle uwag a propos pozwu o zapłatę. Dla nas to jest jeden z elementów postępowania negocjacyjnego, a jeżeli już mamy to robić, no to właśnie trzeba to zrobić tak, jak powiedziałem. Dziękuję bardzo.